Ryk silników, zapach benzyny i zażarta walka do ostatniego metra. Tu jeńców nikt nie bierze. Najważniejsze, by samochód był stary, kierowca wytrzymały i obaj sprawni na tyle, by przetrwać na torze kwadrans. Wyścigi wraków z bliska obserwował Marek Sygacz.
I poszli. Zasady są proste. Samochód do 1000, nie centymetrów sześciennych, a złotych i 15 minut na torze.
Auta się rozpierniczają, a jadą dalej.
Kto zrobi więcej okrążeń, wygrywa.
Czy atakować od początku, czy po prostu trzymać się z tyłu, czekać, aż się czołówka rozjedzie.
Ale nie strategia jest tu najważniejsza. Liczy się wytrzymałość samochodu. Nie ma znaczenia, w jakim stanie auto albo to, co z niego zostało, osiągnie metę.
Niemieckie, francuskie w ogóle tej nie dają rady, bo no widać, że góruje japońska technika, jest to Honda Civic.
Mimo że kariera tych maszyn jest bardzo krótka, większości nie udaje się powtórzyć wyścigu, właściciele robią wszystko,
Dżentelmeni jeżdżą czystymi samochodami.
żeby jednorazowy start zrobił wrażenie na kibicach.
Zapracowałem na nowy, więc mogę sobie pozwolić na chwilę relaksu.
Każda stajnia, która wystawia swój team, ma własne sposoby na przygotowanie samochodu do wyścigu. Czasem prace nad bolidem trwają wiele miesięcy.
Od zawieszenia, sprzęgło. Marcin, co jeszcze?
Żeby wszystko było toporne, nie?
Podczas testów kierowcy raczej oszczędzają maszyny. Chodzi o to, by wytrzymały do zawodów. Ten wyścig ma wszystko, co wyścig mieć powinien. Niesamowite samochody i zaangażowanych kierowców, dla których ogromnym wyzwaniem jest dojechać do mety albo na linię startu. Ale to też jest przecież element widowiska, który doceniają kibice w każdym wieku.
Było i kum i strzelił koło.
Koło mu strzeliło.
Tak.
Sama zabawa to pomysł skandynawski. W Polsce WRAK-RACE dopiero się rozkręca, bo samochody zmieniamy coraz częściej.
Mają samochód, powiedzmy, od wujka do złomowania, no to złomują go tutaj, bo można, wiadomo, pojazd zostawić i wrócić tramwajem.
Ostatecznie wszystko i tak weryfikują warunki na torze i kunszt kierowcy. Marek Sygacz, Wydarzenia.
Zaraz po wydarzeniach program Państwo w Państwie. Łączymy się z Przemysławem Talkowskim. Historia Arkadiusza Kraski pokazuje.